Play. Play. I gram to, to nie mój sąsiad, skipnę sobie, bo już ten filmik widziałam, może widzieliście u innych, więc to było nudne. I wiem, o co tu chodzi, więc czekamy na kogoś. Dobrze. Czekamy. To też mm, za bardzo nie znam, no za bardzo nie rozumiem, co tu dokładnie jest napisane, ale dobrze. Dzień dobry. Tylko nie da mi tego. Um, od razu zaznaczone. Halo? Czekajcie, da mi to? Czemu ona mi tego nie daje? No dobra, sprawdźmy, mm, gdzie mieszka. Kurczę, tego nie można sprawdzić. Zobaczmy chociaż, czy jest na liście. Hmm, nie ma jej. Okej. Nie da tego. Mm. I też za bardzo nie wiem, nie da mi tego, więc yy, nie ma jej na dzisiejszej liście. Nie ma. Yy, nie dała tego. Nie, czekaj, to dała. No i mm, mi się wydaje, że może być jakimś sobowtórem, bo nie ma jej na liście. Yy, nie chcę mieć tego. Ogólnie raczej wszystko się zgadza, ale no nie dała mi tego, więc możecie mi podpowiedzieć, co w takich sytuacjach się robi w komentarzach. Ale ja chyba zadzwonię. trzy, trzy, jeden, dwa. Dobrze, dzwonimy. Dobrze. <laughs> Dobra, więc nie ma jej już, bo mogła być sobowtórem. Czekamy na kolejnego. Eee, czy mu wystaje mózg? On ma takie różowe włosy? No nie no, no on ma tutaj włosy, a tu ma jakieś fioletowe, więc nie. Ja, ja już kompletnie nawet nie chcę nic sprawdzać. Czy jest w ogóle na dzisiejszej, na dzisiejszej liście? Nawet go nie ma, więc... <laughs> Dobra, dzwonimy. Kolejny sobowtór. To dziwne. Dzwonimy. Nawet już tam nic nie sprawdzałam, bo wiecie, było widać, że miała inne włosy i te rzeczy. Dobrze. Kolejny ktoś przychodzi. Czekamy.
Okej, dzień dobry. Najpierw sprawdzę. Mm, nie ma znowu pani na liście. Tu, tu, tu. Sprawdzimy dokładnie, na jakim piętrze mieszka. Mm, tak, mieszka tu. Sprawdzimy. Mm. Dobrze. Mhm. Teraz sprawdzimy szybko numer na siedem osiem pięć sześć. No i tu jeszcze tylko szybko, dokładnie sprawdzę. czternaście. Więc dobrze, wszystko się zgadza. Mam, myślę, że mogę wpuścić, chociaż nie ma jej na dzisiejszej liście. Ale no, mam wszystko to samo. Jeśli nie, jakby nie zauważyłam tej różnicy, możecie mi powiedzieć. Bo ja ogólnie nic tu nie widzę, co się może różnić. Ja wpuszczę, więc otwieramy. Zamykamy, żeby nikt nie wszedł. Czekamy. U, pan z kapeluszem. Dzień dobry. Mm. Czy jest pan na dzisiejszej liście? Znowu go nie ma. O, dziwne. Trzecie. Mieszkanie czwarte. To faktycznie jest. Alf Cappuccino. <laughs> Tak, dobrze. jeden, jeden, dwa, zero, pięć, cztery, osiem. Dobrze. Jeszcze szybko dokładnie sobie sprawdzę. Nie, raczej dobry jest numer. Duży nos. Nie wiem, chyba wszystko dobrze, bo yy, wszystko ma dobrze jak na zdjęciu. Ma pieczątkę, też będę sprawdzę. Wszędzie ma pieczątkę, więc chyba mogę go wpuścić. Ale szkoda, że nie ma go na dzisiejszej liście. Wpuszczam go. Ale jednak się boję trochę, bo... Dobra, czekamy. A... <laughs> Śmieszne. Ma dużo oczu. Mm, ja nawet nic nie sprawdzam, bo nawet nic nie dało, więc... Trzy, trzy, jeden, dwa. Dzwonimy. Dobrze.
Mm, Sobowtór do nas nie przyjdzie, do naszego bloku, mieszkania, nie wiem dokładnie. Ale raczej do bloku, bo yy, dużo jest tu mieszkańców i są na ten. Okej. Okay. To? Nieważne, co się stało, kontynuujemy. Hmm, chyba go... A, poszedł sam. No dobrze, <laughs> nie wiem, nie wiem, o co z tym chodziło, ale mamy coś takiego. Hmm, lecimy dalej. Okej. Dzień dobry. Znowu nie ma pana na dzisiejszej liście, więc nie wiem, o co chodzi. Piętro pierwsze, mieszkanie drugie. Mieszkanie drugie faktycznie jest. U, w ogóle mieszka z tym, co miał e, różowe włosy. Mm, było akurat śmieszne. Oj, nie to. Sprawdzam sobie dowód. jeden jeden cztery sześć pięć dwa dwa. Um, siedem trzy jeden trzy zero. Nie, dobrze. Wszystko dobrze. E, czy jest odznaka? Jest. Peachman. Moim zdaniem wszystko dobrze. Mm, dobrze, dobrze. Moim zdaniem dobrze. Zapomniałam w ogóle tego robić. A czy wygląda prawie tak samo? No, raczej tak. Może ten... Nie, dla mnie wygląda tak samo. Możemy go wpuścić. Czekamy. Mm, taka pani. Dzień dobry. W końcu jest pani na dzisiejszej liście. W końcu ktoś jest, więc... Okej. Mm. Glorias. Piętro drugie, mieszkanie pierwsze. Mieszka tutaj, jest bank bankierem. Numer sześć. Oj. Nie, raczej dobrze. Pieczątka jest, tu też jest. Mm, więc raczej dla mnie wszystko dobrze. Jest na dzisiejszej liście. Dała to wszystko. Więc moim zdaniem wszystko dobrze. Więc wpuszczam ją. Czekam na kolejnych. E, o nie, nie zamknęłam. Nie wierzę. Ale była na dzisiejszej liście. Była na drugim piętrze mieszkania. Była, no dobra, może. Dzień dobry. <laughs> Ale zapomniałam zamknąć drzwi. Ale raczej wszystko było dobrze, bo była na dzisiejszej liście. E, co?
Nie rozumiem, o co chodzi. E, do widzenia. Czekamy. E, czy jest pani na liście? Nie. Jak zawsze. Piętro trzecie mieszkanie. Jest. Jest nauczycielką numer. Mm. Dobrze. Szybko sobie sprawdziłam. Moim zdaniem wszystko jest spoko. Mm. To tak, ona tutaj mieszka. Mieszka z tym gościem, który jest na liście, ale jej niestety nie ma. Szkoda. A może za, w sumie nikogo, nikt nie wrócił do domu, więc nie da się już tego <laughs> wyłączyć. Um, chyba się nie da. Dobrze, jakoś wyłączyłam. Mm, no i chyba mogę ją wpuścić. Czy wszystko jest dobrze? Tak, ma dobry ten. Ma naszyjnik, tylko nie ma jej na dzisiejszej liście, więc zaznaczę to. Yy, no nie ma jej. Mm, nie ma jej. I D, spoko, spoko. A więc dobrze, moim zdaniem wszystko dobrze. Co ja bym mogła tu sprawdzić? Nie wierzę, patrzcie, nie ma pieczątki. O, dobrze, że to sprawdziłam. Na tym dokumencie nie ma pieczątki, a powinna być. Nie wiem, czy już od razu coś wzywać. Mm, a może zadzwońmy do tego do tego ogólnie mieszkania. jeden, cztery, dwa, pięć. jeden, jeden, <laughs> czekajcie. jeden, cztery, dwa i pięć. Co jest? Czemu mi wyszło? jeden, cztery, dwa, pięć. No to chyba dobrze wpisałam. jeden, cztery, dwa, pięć, pięć. No co jest? No dobra, dzwonię. Nikt powinien nie odebrać, bo... Yy, Afton Spike. To nie wiem. To nie wiem. Moim zdaniem możemy ją ten, bo ona nie ma pieczątki. Ja, ja ludzie bez pieczątki od razu wylatują, więc... Przepraszam. Ej, trzy, trzy, jeden, dwa. Dzwonimy.
Nie mogę się jakoś dodzwonić? Czekajcie, spróbujemy jeszcze raz. Trzy. Trzy. <laughs> I jeden. Dwa. Zaczyna dzwonienie. Dobrze. Super. Ja już będę kończyć. Jeśli chcecie kolejne odcinki z tego, możecie zostawić łapkę w górę, a kto mnie jeszcze nie subskrybuje, to może zostawić właśnie subika. Dzięki za oglądanie. Jeśli chcecie kolejny odcinek, to piszcie. Pa!